O! ISAMU i FUBU otwierają wspólny serwer Metina dwa. Ho, nie mogę się doczekać, aż na nim zagram.
Ty, a kto to tam idzie w bluzie z kropa, w podartych spodniach i klapkach za dziesięć złotych?
Co? Przecież to jest ten biedak Kruszwil. On zawsze tak wygląda, bo nigdy nie ma pieniędzy. <laughs>
Gdzie ten Marcin jest?
O, siema Seba!
Co ty tak dziwnie wyglądasz i czemu mówisz jak jakiś dres?
No bo e, ja jestem ADI, a ty jesteś Seba.
Nie, jestem Dawid.
Nie, jesteś Seba.
Jestem Dawid.
Jesteś Seba, bo nasi fani chcą, żebyś był dresem, y, Sebą y, i żeby powróciła seria typowy dres.
Aha. Aha, więc jeżeli chcecie, żeby powróciła seria Typowy Dres na naszym kanale
Zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję tutaj na dole i napiszcie w komentarzu typowy dres wraca na kanał, a przyjmę wam serduszko.
i nagramy dresa.
No, yy, śmigaj.
Ty, siema Abdi.
Siema. O kurde. Sąsiad no, nowy samochód kupił? Ej, nie no, ciężko pracuje, to mu się należało. Ten trzeba jakąś flaszeczkę kupić i iść mu pogratulować na taki sukces. Chłop ma łeb na garku.
Co my mamy na tym YouTubie? Ho, FRIZ wczoraj wrzucił odcinek. Tylko sto wyświetleń w dwadzieścia cztery godziny. Pff, ewidentnie się skończyli.
Widziałaś nową fryzurę Karoliny?
No, widziałam. Piękna jest.
Piękna jest! A widziałaś, jaki piękny kolor?
No, ale teraz faceci będą się za nią wszyscy oglądać.
Czekaj, czekaj. A na tej imprezie firmowej, na którą idziesz, będzie twoja była dziewczyna?
No będzie, ale co mnie ona obchodzi?
Ale mnie obchodzi, masz, popsikaj się, to twoje najlepsze perfumy. Niech poczuje, co straciła.
No dobra.
Kurde, stare babcie znowu zebrały się w ekipę i stoją pod klatką i nie mam jak wejść, bo jak przejdę, to pewnie znowu mnie okradną z telefonu. Wiem. Dzwonię na policję. Tak dłużej być nie będzie. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jedenaście.
Marcin, Marcin, szybko, chodź tu!
Co jest?
Rafon i Magical robią kolejny wspólny live.
Znowu przywołują duchy?
Tak, dokładnie. O, już są!
O!
Ty, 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 ty.
Gocha, gocha, trzy złote.
Słuchaj, Aga, po piętnastu latach w końcu odważyłem się cię tu zabrać i ci to wyznać. Kocham się w tobie, odkąd poznaliśmy się w szkole podstawowej. Chciałbym z tobą być.
Wiesz, Dawid, cieszę się bardzo, ale myślę jednak, że powinniśmy zostać... Stać.
Przyjaciółmi.
Nie, parą, kocham się w tobie od przedszkola!
O, już jest termometr gotowy. trzydzieści siedem i pół. trzydzieści siedem i pół? Przecież to żadna temperatura nie jest trzydzieści siedem i pół, bo ja jestem prawdziwy facet, co ja będę zdychał. Idę do pracy. Nie rób mi tej zupy, normalnie trzydzieści siedem i pół stopnia, mega się czuję.
A co ty grzebiesz w mojej szafie?
A, siostra, bo idę na randkę, nie mam co ubrać, a ty masz tyle fajnych rzeczy.
A to zostaw, to ja pójdę, wezmę najlepszą sukienkę, jaką mam i ci dam.
O.
Dobra, synek, wyłączaj laptopa, obiad gotowy.
Mamo, teraz nie mogę, mam ważny moment. Tego się nie da spauzować.
No przecież wiem, sama pykam w C S A. Strzel kilka headów i idziemy na obiad.
Dobra.
Ale to nie jest sens. Siemanko mordeczki, z tej strony ekipa Malczyńskich.
Siemanko!
Bardzo dziękujemy wam za to, że dzisiaj byliście z nami.
Jeżeli wam się filmik podobał, to wiadomo, łapka w górę, subskrypcja tutaj na dole i napiszcie w komentarzu jakiś może pomysł na kolejny film, a być może go zrealizujemy.
Dokładnie tak, zapraszamy was na nasze Instagramy, Snapchaty, grupę na Facebooku, fanpage'a, bo niedługo będzie możemy grali w gry. I miłego. No.
Będę grał w grę.
Pozdro.